Wydaje mi się, że im człowiek ma mniej mądrości, wynikającej również z braku fundamentalnej, podstawowej wiedzy, tym bardziej podatny jest na manipulacje. Pokój, dobro, witam Was bardzo serdecznie. Tak, moi drodzy, my jesteśmy poddani, nie chcę powiedzieć, że świadomej czy celowej manipulacji, ale na pewno wiele mediów ma na nas wpływ, ma wpływ na nasze myślenie. Mówi się o opiniotwórczej roli mediów i to jest fakt, to jest prawda. I niekiedy słuchamy, co mówią różne osoby, co mówią różni ludzie i mówimy, no nie wierzę, że ten człowiek może takie bzdury gadać, prawda? A innych podziwiamy za mądrość, mówimy, że o tak, zgadza się, potwierdzamy, albo jesteśmy zdumieni wynikiem badań naukowych. Więc, więc jesteśmy w świecie, w świecie wielu informacji i trzeba naprawdę wielkiej mądrości, a niekiedy i bystrości umysłu, żeby umieć odróżnić informacje prawdziwe od fałszywych. Nie zawsze nam się to udaje, ale są pewne fundamentalne prawdy, co do których musimy się zgodzić, że trzeba je przyjąć. To jest matematyka, to jest logika, to jest historia, są fakty i przeciwko faktom po prostu nie ma argumentów, z faktami się nie dyskutuje, ale są osoby, które, które konfabulują, które zmieniają, które tworzą rzeczywistość alternatywną. W dzisiejszym Słowie na dobranoc chcę opowiedzieć bajkę z takiej książeczki Witaminy dla duszy, która może pokazać nam w troszeczkę żartobliwy sposób, jak powstaje właśnie ta rzeczywistość alternatywna, czyli jak, albo jak powstają, powstają różne, różne historie, które związane są z brakiem wiedzy, z jakimiś wyobrażeniami, fantazjami, manipulacjami, po prostu rzeczy niedorzeczne. Dwunastu chłopów udało się w mozolną drogę do miasta, aby dać tam swoje zboże na przemiał. Teraz oto wracali obładowani, każdy z wypchanym workiem mąki na plecach, do swojej rodzinnej wioski. Kiedy dotarli do gęstych lasów, uznali, że trzeba trochę odsapnąć i zrobić krótki postój.
Ponieważ z powodu grasujących rabusiów i niedźwiedzi okolica ta była dla wędrowców niebezpieczna, jeden z chłopów wpadł na pomysł, aby sprawdzić, czy ich grupka nadal jest w komplecie. Zaczął więc liczyć, a ponieważ liczył jedynie tych, których widział, doliczył się po raz kolejny, blady z przerażenia, tylko jedenastu ludzi. Wielkie nieba, zawołał, jednego brak. Jakże może kogoś brakować? Czyż nie trzymaliśmy się zawsze razem? Cóż by się mogło stać? Wołali jeden przez drugiego. Też tego nie wiem, ale sami policzcie. I ponieważ wszyscy sprawdzali liczbę obecnych według tej samej metody, wkrótce zapanowało ogromne przerażenie, bo każdy z nich doliczył się tylko jedenastu chłopów. Jeden nieodwołalnie znikł. Poczęto lamentować. Chłopy ścieśnili się bardziej i spojrzeli bojaźliwie za siebie. Na pewno idącego na końcu pochwycił niedźwiedź, pomyślał na głos jeden z nich. Należy jak najszybciej opuścić tę niebezpieczną okolicę. Zarzucili więc czym prędzej worki na ramiona i kontynuowali swój marsz. Powinniśmy byli lepiej na niego uważać, ubolewał jeden. Przecież nie mamy oczu z tyłu głowy, odrzekł drugi. Skoro wlógł się tak opieszale i nawet nie zawezwał nas na pomoc, to sam sobie jest winien. Musiał go pochwycić jakiś potężny niedźwiedź, zastanawiał się kolejny. Na pewno był to ogromny niedźwiedź brunatny, skoro napadł tak dzielnego człowieka. A jak bronił się gołymi rękoma przed tym olbrzymem, ziejącym mu w twarz swym cuchnącym oddechem i trzymającym go w uścisku swoich potężnych łap, dodał inny. Nasz zaginiony towarzysz był nie tylko dzielny, lecz także miły i dobry. Co też powiemy wdowie po nim i jego dzieciom? Biedacy. Jak gdyby życie nie było już dość ciężkie, jeszcze i to musiało ich spotkać. Tak to wielce zatroskani kontynuowali swoją wędrówkę, aż w końcu, głośno zawodząc, dotarli do wsi. Natychmiast zbiegli się mieszkańcy, przekrzykując się nawzajem i chóralnie lamentując. Tymczasem pewna pierwszoklasistka z tutejszej wiejskiej szkoły wprawiała się w rachunkach, licząc odstawione worki z mąką i stwierdziła, że było ich dwanaście. Odnalazłszy wśród podekscytowanych i lamentujących ludzi swoją matkę, pilna uczennica pociągnęła ją za fartuch i zawołała: Mamo, tu stoi dwanaście worków mąki. Nie opowiadaj mi teraz nic o żadnych workach, zbyła ją matka. Czyż nie dotarło do ciebie, że jeden z dwunastu naszych ludzi, bardzo dzielny człowiek, poniósł straszliwą śmierć?
Jakże łatwo mogło to spotkać również pozostałych mężczyzn. I co stałoby się wówczas z naszą wsią? Nie chcę nawet o tym myśleć. Ależ mamo, wysłuchaj mnie do końca, nie dawała za wygraną córka. Skoro stoi tu dwanaście worków, to musiało wrócić także dwunastu mężczyzn. Mówisz dwunastu? Teraz matka sama policzyła worki i krzyknęła: burmistrzu! Hałas ucichł i z tłumu wyłonił się burmistrz. Burmistrzu, tu stoi dwanaście worków, a więc do domu musiało wrócić dwunastu mężczyzn. Dokładnie tylu, ilu stąd wyruszyło. Wówczas burmistrz przeliczył osobiście wszystkie worki i otrzymał taki sam wynik. Rzeczywiście, dwanaście worków. Zaginiony musiał więc powrócić. Uciął krótko całą sprawę w sposób niepodlegający żadnej dyskusji. Faktycznie, sam pokonał niedźwiedzia, zawołali chórem chłopi. Powrócił, całkiem bez broni, gołymi rękoma i siłą swych ramion zabił potężnego niedźwiedzia. Niech żyje pogromca niedźwiedzia. Zabójcy niedźwiedzia wiwat. Cóż za chwała dla naszej wsi mieć wśród nas takiego bohatera. Urządzono huczną zabawę, tańczono, śpiewano i cieszono się życiem. A wiejski nauczyciel napisał balladę o bohaterskim pogromcy niedźwiedzia, którą rokrocznie w rocznicę powrotu chłopów wykonywano podczas obchodów święta niedźwiedzia. Tak, tyle dzisiejsza bajka, aż nie wiadomo, jak ją skomentować. Ale słuchajcie, słuchając różnych historii, opowieści, które ludzie snują, konfabulacji, które powstają w świadomości czy w umysłach niektórych osób, naprawdę można się złapać za głowę i powiedzieć: ludzie, pomyślcie zdroworozsądkowo, policzcie, zastanówcie się, rozważcie, użyjcie, przepraszam za kolokwializm, użyjcie rozumu, tak? Bo, bo naprawdę wiele historii jest nieprawdopodobnych. To jest jakby jedna sprawa, na którą warto zwrócić uwagę i czasami warto mieć dystans do, do różnych historii opowiadanych czy tworzonych przez, przez niektóre osoby. A z drugiej strony sobie pomyślałem, skoro człowiek jest tak bardzo podatny na, na różne nowinki, na różne historie, słuchajcie, tych, tych historii, opowieści jest mnóstwo na temat, nie wiem, już chociażby kosmitów, yy, prawda? Ja czasami mówię, że jedną z taką opowieści snutą chociażby przez, przez pewną sektę jest to, kiedy będzie koniec świata, prawda? Trzeba się przygotować, niektórzy yy, już wiedzą dokładnie, wyznaczają datę, sprzedają majątek, a ktoś się na tym bogaci, to jest inna historia, prawda?
Ale tak, czasami, czasami trzeba, trzeba użyć rozumu, <laughs> może nawet nie czasami, zawsze trzeba używać rozumu, tak, ale, ale warto niektóre historie zweryfikować, zastanowić się, popatrzeć na źródła, popatrzeć na to, co, co rzeczywiście, o czym rzeczywiście mówią fakty, co jest na przykład, jeżeli już mówimy tutaj o końcu świata, napisane w Słowie Bożym, w Piśmie Świętym. Ale tak wracam, wracam do wątku, który, który mi uciekł. Skoro człowiek tak bardzo jest podatny na różne sugestie i manipulacje, zobaczcie, jak mistrzowie manipulacji mogą to wykorzystywać. Mogą to wykorzystywać i wmawiać nam różne, wydawałoby się prawdopodobne, prawdopodobne sytuacje. Wydawałoby się prawdziwe, tak? Ale gdzieś tam jest pół prawdy, gdzieś tam jest jakieś niedomówienie, gdzieś tam jest jakieś niedopowiedzenie i tworzy się jakby nową, alternatywną rzeczywistość. Używam tego słowa alternatywna rzeczywistość, bo, bo niektóre osoby wydaje się, że, że w takiej rzeczywistości żyją. Mówi im się o faktach, mówi im się o tym, jak to w rzeczywistości było, przedstawia się argumenty, a oni przyjmują jakby zupełnie inny, inny punkt odniesienia, zupełnie inną rzeczywistość, nie przyjmują tych, tych faktów, o których, o których im się mówi. Można tłumaczyć, można wyjaśniać, można pokazywać dowody. Oni wiedzą lepiej, oni wiedzą lepiej, prawda? A niekiedy wynika to po prostu z błędu, z błędu czy, czy z pewnej nieumiejętności, nieporadności tych osób, by właściwie spojrzeć na rzeczywistość. Taki błąd chociażby popełniali ci chłopi liczący swoją grupę. No, zwróciliście uwagę na to, że liczący liczył tylko tych, których widział. Siebie nie liczył, dlatego mu zawsze wychodziło jedenaście, prawda? Po prostu błąd. Po prostu błąd. I są osoby, które wpadają w taki błąd, nie potrafią z tego, z tego błędu wyjść i w błędzie tkwią. Można tłumaczyć, można wyjaśniać, nie przyjmują argumentów i żeby uzasadnić swój błąd, właśnie kreują, kreują rzeczywistość. Właśnie tworzą rzeczywistość alternatywną, prawda? Tak jak ci stworzyli tę historię o człowieku, który na pewno zginął, skoro go nie ma, bo, bo pożarł go niedźwiedź, a skoro okazało się wróci, to znaczy, że nie zginął, <laughs> tylko on tego niedźwiedzia pokonał. Widzicie, na bieżąco, na bieżąco zmiana, zmiana rzeczywistości, na bieżąco tworzenie nowej, no, no, nowej rzeczywistości, tak bym powiedział, nowych faktów. No tak niestety w naszym życiu bywa i trzeba się, trzeba się strzec tego, trzeba się tego strzec i pamiętajcie, że, że niestety są mistrzowie, są inżynierowie manipulacji, są inżynierowie socjotechniki, którzy, którzy chcą nam wmówić różne nieprawdziwe rzeczy dotyczące naszego życia, dotyczące Kościoła, dotyczące człowieka, rodziny, powołania i tak dalej, i tak dalej. Można byłoby tutaj mnóstwo płaszczyzn, na których ta manipulacja się dokonuje, tutaj wymieniać. Żyjmy w prawdzie, Poszukujmy prawdy, przyjmujmy prawdę obiektywną, tak, i tą prawdą, tą prawdą żyjmy. Dzisiaj może taki troszeczkę no, <laughs> trudny temat, dający dużo do myślenia, ale też takie, takie słowo na dobranoc od czasu do czasu trzeba no, przy, przygotować i przeprowadzić. Dobrze, bo już tam kolejny wątek mi się pojawia w głowie. Wszystkiego dobrego życzę, dobrej, spokojnej, błogosławionej nocy. Do zobaczenia na komplecie. <laughs> Z Panem Bogiem, pokój i dobro.